Niby zwykła sobota, a jednak dzieje się coś niezwykłego. Moi drodzy, dzień dobry, witam serdecznie. Weekend Cudów tutaj u nas właśnie się rozpoczyna, gdzie pomoc dociera prosto pod drzwi potrzebujących, a to jest Szlachetna Paczka. O, widzę, że coś tutaj <laughs> się dzieje, więc szybkim krokiem, moi drodzy, na rozbudzonko. Znajome twarze, Joanna Konrad, witam serdecznie.
Dzień dobry, cześć.
Ty jako prezeska na pewno wiesz najlepiej, jesteś poinformowana, co tu się dzieje.
Tak, tu jest tak dużo ludzi, dlatego że właśnie czekamy na darczyńców. Będziemy otwierać magazyn. Chcemy tak symbolicznie otworzyć magazyn, bo o ósmej rano otwierają się wszystkie magazyny.
Bijemy brawo?
E, bijemy brawo.
No dopiero jak będą darczyńcy, dopiero jak będą
Teraz dopiero jak będą darczyńcy.
No ale pierwszy,
Wejdą darczyńcy i wtedy,
darczyńcy, bo dla nich są te
tak, tak, no oczywiście, ale bijemy brawo, niech będą zaskoczeni.
tak, słuchajcie. I, e, i tak, słuchajcie, będziemy bić brawo wszystkim darczyńcom. E, to jest taki moment, właściwie najważniejszy moment, dlatego że wchodzą ci ludzie, dzięki którym e, no, możemy mieć e, prezenty dla naszych e, osób, które odwiedziliśmy. Odwiedziliśmy w tym roku wiele rodzin, więcej niż w zeszłym.
O tym jeszcze będzie i no, niesamowite historie, bo tak naprawdę zmieniamy świat na dobre i to jest, mam nadzieję, że wszyscy myślimy o tym, że robimy wielkie rzeczy.
To jest najpiękniejszy weekend w roku. Nie ma piękniejszego.
No ja, ja, ja tutaj tyle obiecywałeś, ja już czuję tą atmosferę. Rozumiem, że zaraz będą kolorowe paczki. No to, to gdzie są ci darczyńcy?
No ja tak patrzę, patrzę na zegarek, bo to już zaraz powinno się wydarzyć.
A, widzisz, idealny timing. Oj, przyszedł, gospodarz otwiera.
Idą, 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 idą.
A tu Mateusz Janicki widzę.
Zapraszamy. Brawa!
Uśmiechnięty, piękny krok, dzień dobry.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Idą następni.
Uuu, co tu się dzieje? Ile tego, no. To zziębnięci, ale szczęśliwi, widzę ten dumny krok, uśmiech, no bo jest czego tutaj by być dumnym. Powiedzcie mi, chodź tutaj, Konradzie, staniemy tak właśnie ten. Powiedzcie mi, ile w tym roku, ilu rodzinom udało się w tym roku pomóc? Jaka jest liczba?
To jest liczba, której ciągle się uczę, ale dziewiętnaście tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt pięć rodzin otrzyma w tym roku pomoc.
Blisko dwadzieścia tysięcy.
dwadzieścia tysięcy różnych historii, przepięknych, znaczy przepięknych, no przepiękne dopiero będą, ale powiedzcie mi, czy, czy wy jak do, znacie jakąś konkretną taką historię, która was utknęła najbardziej w pamięci i właśnie chcielibyście się nią podzielić, jak, jakiejś rodziny?
To jest blisko dwadzieścia tysięcy historii, o trzy tysiące więcej niż w ubiegłym roku.
No,
Już za chwilę, myślę, że za kilkanaście, kilkadziesiąt minut, bo to ma być jedna z pierwszych paczek, która wyjdzie z magazynu dzisiaj. To jest paczka pani Marii. Pani Maria przygotowuje się do świąt inaczej niż my wszyscy. Ona nie odwiedza jarmarków, nie kupuje prezentów. Przez ostatnie kilka tygodni pani Maria jedną torebkę herbaty zaparzała cztery razy. Po co? Żeby na Wigilię zostały choć dwie świeże. Darczyńca kupił zapas herbaty owocowej, leśnej, waniliowej, czarnej, Earl Grey, każdej, na rok do przodu. Ale oprócz tego w jej paczce, oprócz tej herbaty, znajdzie się zestaw. Cztery filiżanki, czajnik, po to, żeby ta pani, pani Maria, na Wigilię mogła zaprosić swoich sąsiadów.
już <laughs>
Pierwszy raz od dawna mogła zaprosić swoich sąsiadów. dwadzieścia tysięcy takich historii dzięki tym wszystkim, którzy tworzą Weekend Cudów. Ty też.
nie no, jak słuchałem te, te, tej e, smutnej historii, ale z tą piękną puentą to, to po prostu porusza. A, a, a ty, moja droga, masz jakąś też...
To, to właściwie każda historia, z którą się stykamy, jest poruszająca, ale w tym roku szczególnie dotarła do mnie taka historia, przy której się rozpłakałam. To historia pana Edwarda. Pan Edward jest osobą niewidomą, która marzyła o tym, żeby dostać mopa i wydawałoby się, jak można marzyć o mopie przed świętami. Okazało się, że on śpi na podłodze, nie ma łóżka. I Jemu w ogóle nie, nie dotarło do niego, że on może łóżko dostać od darczyńcy, dlatego prosił o mopa, bo chciałby mieć czystą podłogę. E, już wiemy, że dostanie nie tylko łóżko, ale też komplet mebli do swojego mieszkania. Dostanie też, dostanie też mopa wymarzonego, dostanie też wiele innych rzeczy, przede wszystkim zapas żywności i zapas środków czystości na, no, na cały rok.
Ale mopa też? Mm. No ja w ogóle wczoraj tutaj byłem na próbie i byłem świadkiem tego, jak padło to wyczekiwane zero. Powiedzcie mi, jakie emocje z tym, z tym się wiązały? Czy, czy to było szczęście, ale też ulga?
O bracie, zero, zero to zawsze jest najpierw ogromny niepokój, który towarzyszy nam przez te cztery tygodnie od otwarcia bazy, a im jesteśmy bliżej Weekendu Cudów, to ten niepokój jest większy, bo bardzo, bardzo martwimy się, czy każda z tych rodzin, do której nasi wolontariusze dotarli, otrzyma pomoc.
Mm.
Bardzo nie chcieliśmy, żeby dzisiaj któraś z tych rodzin musiała usłyszeć, dla was zabrakło, nikt się nie znalazł.
Mm.
Więc wczoraj, to było okolice dwudziestej drugiej, dwudziestej pierwszej, e, był taki magiczny moment, bo oprócz tego, że to jest opowieść o wielkim niepokoju, to jest opowieść o jeszcze większej trosce.
Tak.
Po tym, jak kolejny raz o Szlachetnej Paczce opowiedzieli nasi przyjaciele z Faktów T V N, no to my wiedzieliśmy już wtedy, że to zero nastąpi. W ciągu godziny, dwóch ze stu potrzebujących rodzin licznik spadł do pięciu. No i to pięć na chwilę się zatrzymało. E, moje serce na chwilę też.
Byłem tam.
A wtedy naszą próbę przerywa Dorota, która jest tutaj gdzieś.
Tu, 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 tam.
Tam jest Dorota. Dorota pracuje w Szlachetnej Paczce od lat.
<laughs>
E, zrobiła w tym roku dużo paczek, bardzo.
Jest wolontariuszką.
Ale jeszcze za mało było.
Jest wolontariuszką i przychodzi, przerywa nam spotkanie i mówi: Konrad, ja nie wytrzymam, proszę cię, zróbmy tą paczkę, zrobimy ją wspólnie. Ja słyszę to i wiecie, dwudziesta druga piątek i mówię, zdążymy to zrobić, żeby w niedzielę te paczki dotarły do rodzin. Bardzo mi zależy, żeby one dotarły w niedzielę do rodzin.
Weekend cudów, tak.
Może zaraz znajdzie się jakiś darczyńca, na pewno się znajdzie, dopiero jest dwudziesta druga, mamy jeszcze dwie godziny. Dorota łzy w oczach i mówi: nie, ja nie wytrzymam, zróbmy to, niech ci wolontariusze i niech te rodziny już wiedzą, że jest darczyńca. I ostatnie pięć rodzin wybrali pracownicy stowarzyszenia. To jest, myślę, ładny gest, dlatego że my naprawdę wszyscy wykonaliśmy ogromną pracę, byliśmy bardzo zmęczeni i na koniec oni nie wytrzymali. Mówią, ostatnie pięć rodzin, kończymy tą imprezę, zaczynamy Weekend Cudów.
Czyli tyle, tyle, tyle macie do zrobienia, a jeszcze wam było mało, bo no jednak te paczki same się nie złożą, więc dobrze, nie zajmuję w takim razie więcej. No do, dopiero to widzę się rozpoczyna, będziemy tutaj cały czas, więc się jeszcze łapiemy, a ja tym idę do, do dalszej waszej tutaj wspaniałej ekipy, żeby zobaczyć.
Pięknego Weekendu Cudów.
Dziękuję.
Dobrego weekendu.
Również. Dobrze, moi drodzy, ja tutaj zobaczę, widzę, bo tutaj chyba jest... E, o, pan, wy tutaj jesteście na straży, na otwarciu widzę e, ca-, całego, całego, może pan złapie, będzie mi łatwiej wtedy.
Gdzie idę?
E, Szy- Cześć Szymonie, powiedz mi, co
Zgadza się.
Która jest?
tutaj robisz i jak w ogóle dla tych, którzy dopiero w ostatnim momencie te paczki, te rodziny zdecydowali się wybrać, jakie masz protipy, jak to zapakować ładnie, bo tu widzę, że to, to jednak nie jest byle co.
Hej, wiesz co, ale po, po, tak, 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 tak.
Darczyńca powinien pamiętać, że paczka powinna być ładnie zapakowana, tak jak prezent, oraz paczka powinna być opisana. E, tutaj mamy świetny przykład, jeśli mogę Cię poprosić jeszcze o podtrzymanie na moment. E, każ- każda paczka powinna mieć kod rodziny oraz informację o tym, e, ile jest paczek w całej paczce i który to jest numer paczki.
Ja potrzebuję już po trzy.
E, I to jest właściwie wszystko. Jako wolontariusze prosimy także, żeby te paczki były tak do dziesięciu kilogramów, ponieważ e, nie wszyscy wolontariusze są siłaczami.
Ale, ale rozumiem, że nie, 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 nie karzecie je w momencie, gdy coś zrobią albo źle, albo przekroczą te.
Oczywiście, że nie. Jesteśmy bardzo wyrozumiali.
Zawsze z uśmiechem, zawsze ten, więc dobrze, nie, nie, nie przerywam, bo, bo widzę, że mamy jednak dużo pracy, <laughs> powodzenia i mam nadzieję, że <laughs> miłego, cudownego weekendu cudów.
Dziękuję.
E, kogo tutaj widzę? Idą cały czas te paczki. Ja tu się tak rozglądam, bo tutaj widzę jest atmosfera. O, widzę znajome twarze, to zapraszam ze mną tutaj nasi przyjaciele z B N P Paribas. E, witam serdecznie tutaj. Co roku, co roku, pomaga, co roku pomagacie. E, jesteście zawsze, wykonujecie zadanie wzorowo i widzę, że tutaj uśmiechy, czyli tym razem też się udało.
Uśmiechy są, paczki też, jesteśmy gotowi, także no, zaczynamy Weekend Cudów.
Dobrze, powiedzcie mi, jakie, jakie, jakie rodziny w, w tym roku wybraliście, jakieś historie, bo to zawsze jest...
W tym roku paczka, z którą tutaj jesteśmy, jest dla pani Ani z rodziną. Pani Ania niestety zmagała się w przeszłości razem ze swoimi córkami z okresem przemocy domowej. Przechodziły potem przez okres bezdomności i w momencie, kiedy już ich życie zaczęło się stabilizować, po tym jak pani Ania znalazła nowego partnera, jej partner zmarł. Wszystkie we trójkę są teraz w żałobie i w tym roku przygotowaliśmy dla nich a, pomoc. Taką podstawową rzeczą, o którą prosiły, był materac dla jednej z córek, ponieważ materac, który mają teraz, jest niestety dziurawy do tego stopnia, że muszą go łatać poduszką. Udało nam się zebrać tyle funduszy i zrobić takie zakupy, że obie z córek dostaną po nowym materacu.
A gdzie ten, ten materac? Tak się rozglądam. Czy taki malutki?
Mamy taki, nie, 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 mamy taki większy.
Może teraz są...
Tutaj jest bodajże z... Będziemy mieć to.
Gdzie, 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 gdzie?
O, mamy tutaj taki. Może go tu wyjmiemy.
Po, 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 pokaż, pokaż. Jaki... A jak to jest pięknie zapakowane <laughs> pomysłowo. O, no, <laughs> ja myślałem, że to jest taki duży cukierek, a tutaj wró- wróćmy tutaj do...
Mamy taki materac.
E...
Rozumiem, że to jest jedna, jedna z rodzin, a jeżeli chodzi o ciebie, czy ty, ty masz też jakąś swoją ro- rodzinę, w której naj, wyjątkowo się zaangażowałaś?
Tak, ja mam swoją rodzinę, moja rodzina pochodzi z Warszawy. E, To jest pani Kaja z dwójką nastoletnich dzieci, Wiktor i Wiktoria, obydwoje no, ze specjalnymi potrzebami. Wiktor jest z spektrum, e, Wiktoria potrzebuje bieżącej i ciągłej terapii. E, Potrzeby były takie podstawowe, bo bardzo często te rodziny mają naprawdę podstawowe potrzeby, czyli zapas żywności, zapas chemii, z takich rzeczy do gospodarstwa domowego to na przykład piekarnik nablatowy, bo dziewczyny bardzo lubią piec, a nie miały gdzie tych wypieków e, robić. No, skompletowaliśmy naprawdę ogromną paczkę, w sumie chyba osiemnaście dużych, dużych kartonów, więc na pewno dzisiaj czeka je dla jednej rodziny, więc myślę, że czeka je dzisiaj wspaniały dzień.
Dla jednej, dla jednej rodziny. Wow.
Ogólnie w banku B N P Paribas przygotowaliśmy ponad sto trzydzieści paczek.
sto trzydzieści paczek. A ile osób było zaangażowanych w to, wiesz mniej więcej?
Tak. O, jeszcze to oczywiście cały czas liczymy, bo będziemy sprawdzać, ile osób w każdej paczce się zaangażowało. Zawsze to jest około dwa i pół trzy tysiące pracowników co roku i rzeczywiście jest to największy wolontariat pracowniczy tutaj dla Szlachetnej Paczki.
Jej, nie, no to jest cudowne, że...
Ogromna machina dobra, to na pewno.
I rozumiem, że, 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 że nie trzeba namawiać.
<laughs>
Że...
Nie trzeba namawiać. Naprawdę to jest tak, że my w naszym pionie, jak przygotowywaliśmy trzy paczki, okazało się, że zakres pomocy i wsparcia jest tak duży, że w ostatniej chwili w czwartek zdecydowaliśmy, że jeszcze robimy jedną, bo mamy zapas finansowy na tyle, żeby skompletować na szybko jeszcze dodatkową paczkę.
Okej. A dzisiaj tutaj ile tych paczek przynosicie?
Uff, dużo, ponad sześćdziesiąt, ponad sześćdziesiąt paczek będzie, także jest tego sporo.
Ojej, o, no, no, to, to w takim razie nie, nie zajmuję, nie zajmuję czasu, bo no jest to, to co przenosić. Bardzo dziękuję. Cieszę się, że, że, że wyszło i że jesteście z nami w kolejny rok. Dzięki. Ja tu patrzę, rozglądam się, bo moi drodzy, ja, żałujcie, że was tu nie ma. E, i na szczęście ja jestem, więc mogę wam powiedzieć, jak tu jest. Tu są już święta, tu po prostu czuć tak dobrą atmosferę od samego początku. Wszyscy tutaj weseli, uśmiechnięci, kolejni darczyńcy widzę nadjeżdżają, ale chodźcie, po, pokażę wam, oprowadzę, chociaż nie wszystko wam pokażę w tym, w tym wejściu, więc zapraszam od razu już na jedenastą trzydzieści, ale zachęcam właśnie wszystkich darczyńców do dzielenia się w social mediach swoim, swoimi właśnie paczkami, pokazaniem jak pomagacie, jak pomagaliście, bo naprawdę nie wiecie, jaką to ma często siłę, że dobro czyni dobro, więc może kogoś jeszcze namówicie. Jak nie teraz, to na, na kolejny rok. Patrzcie, co tutaj się dzieje. To, żeby nie było, że jestem gołosłowny, też zrobię, zrobię nagranie z, z, z tego i wrzucę na swoje social media. Oznaczajcie szlachetną paczkę koniecznie. Czekajcie, no co tu się dzieje? Pięknie. Je, <laughs> tak uroczy widok, tak? No, niesamowite. O, tu wszyscy działają.
O, a tutaj jeszcze, zobaczcie, licznik jest, moi drodzy. Ten licznik tylko będzie wzrastać. Już dwa tysiące sześćset dziewiętnaście paczek, ponieważ te paczki są też już rozsyłane, znaczy przez, prze, przywożone od wczoraj. I ten licznik będzie tylko rósł, więc będziemy co, co live'a robić update z tej, z tej sytuacji. trzynaście procent jest, czyli no, mam nadzieję, że, że, że to się uda. Tutaj widzę, widzę.
Możemy chwilę, jest reklama, pogoda i wchodzimy na żywo.
O tak, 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 no właśnie, bo, <laughs> bo ja tutaj patrzę, czy nie przerywam w live, tak głośno mówię.
To jest dosłownie ostatni moment. Ostatni moment, że mogę coś powiedzieć. Właśnie w tej chwili na antenie T V P Info jest e, reklama, później pogoda i wchodzimy na żywo. Proszę nas oglądać także w T V P Info, bo będziemy mówić o tej empatii, która wylewa się z każdego zakamarka w Polsce, prawda?
No, no, nie, w ogóle myślę, że dzięki wam też dokonaliśmy tego pięknego cudu tutaj, więc...
Dziękujemy bardzo, dla nas to bardzo ważne. Misja, e, szlachetność, którą będziemy promować. Szlachetna Paczka jest dla nas czymś ważnym, dlatego jest realizowana w wielu redakcjach na, e, w telewizji polskiej, między innymi w Kronice. To jest moja macierz, czyli moja najważniejsza redakcja. Co roku przygotowujemy paczki, prezenty, bo nie jest dla nas to sprawa obojętna. Wiemy, że są osoby, które potrzebują naszego wsparcia. Jako na co dzień, jako reporterka widzę też, że wiele osób jest w skrajnej biedzie i to trzeba nagłaśniać i trzeba pomagać. I fajnie, że też jesteście, bo macie moc.
No i wy, wy tak samo macie moc i też fajnie, że możemy się teraz dzielić tymi pięknymi chwilami, gdzie, gdzie te paczki właśnie trafiają, więc czyńcie swoją misję, nie przeszkadzam, będzie live, ja też już, żeby, żeby tego live'a tutaj jakoś nie, nie przeszkodzić, to będę na ten moment kończyć, a my się widzimy o jedenastej trzydzieści.
<laughs> Dzięki, idziemy na live.
Nie odsłoniłem wszystkich kart, moi drodzy, bo jestem takim zawodowym graczem, więc będzie co jeszcze oglądać i podziwiać, a jest naprawdę tutaj magicznie. Przypominam, oznaczać szlachetną paczkę i dzielić się dobrem, no bo jak nie dobrem, to czym? Pozdrawiam i widzimy się na kolejnej transmisji o jedenastej trzydzieści.